Cześć wszystkim, pokażę Wam teraz, jak ustawić wszystko dobrze, aby zagrać spotkanie ligowe w Gamerangerze. Mianowicie mam tutaj listę swoich znajomych, ja tu mam na razie Adriana i Karola. Mam nadzieję, że nie dogonę wszystkich już. I po włączeniu Gamerangera wyskakuje nam to okienko. Chcemy, żeby nam łączyło się również z wszystkimi pokojami. Wciskamy Window i Mine, wtedy nam to wyskoczy. Jeżeli jesteśmy gospodarzami, chcemy zacząć grę, to wciskamy Host. Tutaj wybieramy sobie swoją grę, najlepiej dwóch zawodników, nazwę pokoju, hasło, u mnie akurat jest 1, 2, 3 i dajemy OK. Wyskakuje nam okno pokoju i teraz zapraszam osobę, z którą chcemy grać. Ja tu mam Adriana, wciskamy prawym i tu będzie Invite to Game, ale Adrian jest obecnie niedostępny, więc nie mam tej opcji. Gdy będzie widoczna, dodaję go, on przyjmuje i wtedy wchodzi ten na pokoju. I gdy obaj będziemy gotowi, wciskamy Start. Gra wtedy włącza się automatycznie, nie musimy jej wcześniej włączać. Następnie robimy kroki wyżej, które wam teraz podam. Gdy nam włączy się już gra, włączamy sobie funkcję online i dajemy multiplayer. Następnie już to wciśniemy, otworzy nam się nowe okienko i tutaj dajemy opcję LAN Play i będziemy musieli podać swój nick. To wpisujemy najlepiej nick, który mamy na Gamerangerze, ja to napisałem sobie pad i otworzy nam się okno, w którym musimy stworzyć pokój. My jako gospodarz stworzymy pokój, musimy napisać nazwę rooma, hasło, chociaż to nie jest konieczne. Dajemy 1 na 1, Game Mode Classic, długość połowy 6 minut i szybkość gry normalna. Gdy już to zrobimy, otwieramy pokój, a osoba, którą gramy, na liście odświeża sobie listę pokojów i dołącza do nas. Wybieramy sobie drużyny i zaczynamy mecz. Na koniec proszę, aby każdy zrobił screena wyniku, dzięki któremu będę mógł wiedzieć, jaki był wynik meczu i wpisać go do tabeli. Życzę Wam powodzenia, dzięki.